W tym filmie moim zadaniem jest ukrycie ciała tak dobrze, żeby ani Milan, ani straszny doktorek go nie znaleźli. Jednak żeby zachęcić ich do szukania, czekają też na nich nagrody. Dla Alfredzika mam psie przysmaki, a dla Ziutka 200 zł. Jako pierwszy szukać ciała będzie Alfredzik. Myślę, że znalazłam idealne miejsce, w którym możemy schować tą oto lalkę przed Alfredzikiem. Patrzcie na to. Tutaj mamy taką mini skrytkę od kominka. Nie do końca wiem, do czego ona służy, ale ta lalka zmieści się tam idealnie. Opa, teraz to zakrywamy i pora wołać naszego poszukiwacza. Dobra, Alfredzik, wiesz, co masz robić?
No niby wiem.
Dobra, to czas start.
Gdzie to może być schowane? Może w tym białym tulipanie? W środku tego nie ma.
Wiesz co, to ciało jest dosyć duże, więc raczej by się tu nie zmieściło.
A miałem kiedyś taką świnię, która umiała wyczuć wszystkie zabawki, wszystkie skrytki. Kiedyś mnie uczyła. Gdzie to może być? O, wiem gdzie. O, na pewno w tej skarpetce się mieściło. O fuj, coś tu zaśmierdziało. A może w kominku?
W kominku? No nie wiem.
Toż to ciężko tak chodzi. Nie ma nic to. Nie szkodzi. O, już wiem, gdzie to może być.
Alfred, ty zaraz cały dom nam rozwalisz.
A mogę tą kratę rozwalić, wyrwać?
Raczej nie, wiesz?
A tam nie będzie.
Możesz zerknąć, to będziesz widział, ale nie podnoś, jak nie ma.
Nic tu nie ma.
No mówiłam.
A może w kwiatku schowane w doniczce?
Nie wiem, niestety nie mogę ci podpowiadać, ale powiem ci, że jesteś daleko, daleko od tego, co powinieneś znaleźć. A nagroda tutaj czeka.
O, daj powąchać chociaż tej nagrody. Czy warto szukać dalej?
Warto, warto, to psie przysmaki.
O, dobrze pachnie. Podpowiedz Alfredzikowi, flądro jedna, nie bądź taka.
Ej, ale tak nie mów, bo ci nie pomogę.
O, no to jak mam do ciebie mówić? Podpowiedz kwiatuszko Alfredowi.
Dobrze, no to powiem tak. Jest to w salonie.
Ach, to szukam dalej. Gdzie by to mogło być? O, może tu schowałaś, w brzuchu zaszyłaś?
Raczej nie jest to aż tak skomplikowana kryjówka, wiesz?
O, chyba do liścia nie schowałaś.
Chyba nie.
Gdzie by tu? Co by tu jeszcze zobaczyć? A może tu do pilota włożyłaś?
Alfred, to jest duże ciało.
Jakie duże, pokaż jakie duże.
Taki jak pies.
Ach, takie duże, jak tygrys ten, co tam siedzi.
Tak, dokładnie jak ten tygrys.
O, Gdzie by się to mogło... Wiem gdzie, wiem gdzie. Mam pomysł. Tutaj w odkurzaczu pewnie schowałaś.
Chyba nie, wiesz?
A może zmieliłaś to rurą wpadło, wciągnęłaś, co? Nie?
Widziałbyś to wtedy tu w pojemniku.
O, ja tylko na jedno oko widzę.
Aha.
Uuu, nic tam nie ma.
Alfred, bo zaraz dam przysmaki dla Wiesia.
Wiem, gdzie będzie. Tutaj w ziemi zakopałaś. Zgadłem?
Nie wiem, musisz sprawdzić.
No to co mam? Dziurę wykopać?
No skoro tak uważasz.
Masz tu trochę ziemi, zjedz.
Ale ja nie jem.
Nie?
Nie.
Gdzie ją mam dać? Na głowę tobie?
Do drugiego kwiatka możesz.
A może na głowę ci dam, byś miała czarne włosy.
Chyba nie, wie.
Jak węgiel.
Nie, nie, nie trzeba.
Nie chcesz?
Nie trzeba.
No to nie.
Ale co, jest tam coś?
Nie ma nic, robaków kupa u ciebie.
Alfred, zostało ci 30 sekund.
O, 30 sekund, gdzie to może być? Kurtkę ściągałem, chyba do kurtki nie dałem. Może ja zwariowałem.
Raczej nie, nie. A może ten lew tego pilnuje?
Dobry pomysł. Ten tygrys nad tym może siedzi. Tygrysie, tygrysie, pokaż, czy tam coś nie ma. Nie ma, nie ma. A ten tygrys co, nie ryczy jak lew?
Nie ryczy, ale za to zaraz będzie ryczał budzik, ponieważ zostało ci 5, 4.
A tu jest! To jakaś woda śmierdząca, jak z bagna śmierdzi.
Nie, nie udało ci się znaleźć ciała. Przysmaki zostają u mnie w takim razie. Ale słuchaj, skoro ci się nie udało, to możesz już stąd iść.
O nie, czujesz taka aura dziwna tutaj.
Gdzie?
No dookoła głowy ci krąży tak, o zobacz. Zobacz.
Ja nic nie widzę, wiesz?
A zobacz na palce, ile palców widzi.
Mhm, widzę 3.
3 palce.
No.
A ty ile palców masz, pokaż. <laughs> Ale cię oszukałem!
Alfred!
Żegnaj! Nagroda dla Alfreda, wygrałem!
Serio? Dobra. Nie wiem, czy mam się cieszyć, czy co. Co prawda są tego plusy, bo się go stąd pozbyłam i nie musiałam się z nim nawet o to szarpać, ale zabrał swoją nagrodę, a wcale nie znalazł lalki. Nie zasłużył na tą nagrodę i jeszcze mnie oszukał. Cały Alfredzik. Alfredzik uciekł, a Ziutka jeszcze nie ma w domu, więc mam idealny pomysł na to, jak możemy wykorzystać czas, w którym będziemy czekać na Ziutka. Z racji, że Milan jest nieco mądrzejszy od Alfredzika, to myślę, że powinnam jeszcze trochę poćwiczyć to ukrywanie ciała. Naszą umiejętność poćwiczymy oczywiście w gierce na Robloxie, ale nie martwcie się i oglądajcie film do samego końca, bo właśnie wtedy zobaczycie Ziutka w akcji.
A teraz pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić suba z dzwoneczkiem na tym kanale, a ja zaczynam. Z tego, co już się dowiedziałam, po prostu teraz przychodzi do nas tutaj jakiś gościu, my wpuszczamy go do domu i musimy po prostu się go pozbyć, a później schować go w jakimś miejscu w domu, zanim wróci tu nasz przyjaciel. Także czas mamy mocno ograniczony. Mam nadzieję, że mi się to uda. Gdzie on się schował? On gdzieś uciekł. Gdzie on jest? Wypuśćcie mnie! Aha, jego tu nie ma. Za 15 sekund nasz przyjaciel wraca do domu, a my tutaj mamy jakiegoś ziomeczka, który nawet nie wiem, gdzie jest. O, tu, dobra. Bach! Oj! Dobra, leży. Biorę go do szafy. Szybko do szafy! Aaaa! Do szafy! Idź! Idź tam! Idź! Nie! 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 Dobra, teraz to ukrywanie nie wyszło mi najlepiej, <laughs> ale to dlatego, że na początku zgubiłam tego gościa. Teraz pójdzie mi lepiej, już wiem, o co chodzi. Wcale nie. Teraz uda nam się go pozbyć. Gdzie on jest? O dobra, jest. Uderzenie za uderzenie. Dobra, i teraz go śledzę. Idę za nim. Gdzie idziesz? Tu do pokoju. No dobra, no to dzisiaj dostaniesz z kwiatka. Bach! I leży. Dobrze, otwieramy szafę na spokojnie. Teraz mamy dużo czasu. O, zbyt agresywnie chyba go tam wsadziłam. Idź. Przyjaciel będzie za 15 sekund. Idź! Nie, nie wypadaj z szafy! Idź, idź, człowieku! Zamykajcie tą szafę! Nie domyka się. Przyjaciel przyjechał, a to się nie domyka! Idź pod łóżko! Dobra, nie widać go, nie? Nie widać go? Ja myślę, że go nie widać. Nasz przyjaciel się niczego nie domyśli. Na pewno nie. O, cześć! A jednak się domyślił. Jak ja mam zrobić, żeby on nie wypadał z szafy? Jednak chowanie lalki w domu było nieco prostsze, ale nic, muszę ćwiczyć. Tak jak już mówiłam, Ziutek jest mądrzejszy od Alfredzika i to, że Alfredzik nie znalazł ciała, to myślę, że z Ziutkiem nie pójdzie już aż tak łatwo i że Ziutek od razu by to znalazł, także trzeba ćwiczyć i się śpieszyć. O, dobra, leży skibidi. Teraz gdzie go schować? <gasps> To będzie dobre! O, stąd mi nie będzie wypadał. Chodź, idziesz. Kurde, jak go tam wsadzić? Jak cię tam wsadzić? Zamknij! Dobra. O, cześć, przyjacielu! Cześć! Szuka, szuka, szuka. Minął już lodówkę i jeszcze go nie odnalazł. Chyba mi się uda tym razem, ale jaja. Ej, dobra, mogę go stąd wyrzucić. To może go wyrzucimy? Po co idziesz na górę? Aha, to za Robloxy, <laughs> za Robuxy. No to może jednak go nie wyrzucimy. Ale niech sobie szuka. Zobacz, nikogo tutaj nie ma, nikogo nie ma. Ale czemu wszystkim rzucasz? Nie bądź taki agresywny. Chodźmy na dół, okej. Wyszedł. A mi się udało schować ciało. Dobra, powiedział, że zaraz wróci. Także podejrzewam, że Zaraz będziemy mieli kolejne ciało do ukrycia i się nie myliłam. Dobrze, zapraszam. Zapraszam do domu. Tutaj jest bardzo przytulnie. Zapraszam. Okej, ty też chcesz być z doniczki? Bach, leży. Co tutaj można otworzyć? Może tą szafę nieszczęsną spróbujemy. Otworzymy jedne drzwiczki i spróbujemy go wrzucić za drugie po prostu. Może to jest ten sposób. Mamy 10 sekund. Jezu, ja nie chcę szafy przesuwać. Właź tam. Kurde. Nie, no widać go jak nic. Ale poszedł sobie. Dobra, właź tam. Właź do tej szafy. Nie! Ale raz nam się udało. To już połowa sukcesu, nie? Lecimy dalej. Mój cel to jest przynajmniej dwa. Przynajmniej. Ale myślę, że dam radę więcej. Tylko po prostu muszę znaleźć lepszą kryjówkę niż szafa, bo szafy totalnie nie ogarniam. Albo wyniosę ich na podwórko. Tylko nie wiem, czy tak można. Bach, leży. Dobra, biorę go. I idziemy. Można! No to do studni! A jednak chyba nie można. Nie można! O nie! A ja straciłam czas! To niedobrze, ale otworzymy sobie to i ty pójdziesz tu. Opa. Nie, no to są jakieś żarty. No włóż tam ten łeb! O, dobra, chyba go nie widać. Będę musiała teraz jeszcze tylko znaleźć miejsce na kolejnego przybysza, który się tutaj zaraz zjawi. Nasz przyjaciel aktualnie sobie tutaj szuka, ale nic nie znajdzie, ponieważ za dobrze to ukryłam tutaj. No przecież nic nie widać, poskładał już się do końca. Halo, przyjacielu, możesz już iść, możesz już iść. Ja się tu rozejrzę. A nie, dobra, myślałam, że to się otwiera, ale jednak nie. Chyba niestety będę musiała ogarnąć szafę. Dobra, nasz przyjaciel poszedł, chyba, także czekamy na kolejną ofiarę. Witam, dzień dobry. Chodź, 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 nic się nie martw. Bach, nie. Bach. Dobra, i teraz tak, zrobimy tak. Przesuniemy łóżeczko, ty pójdziesz sobie tu, a łóżeczko pójdzie tu. Opa. Nie do końca tak to miało wyglądać. No, dajcie mi tą szafkę. A kysz. Dobra, nie widać go. Nie widać go. Dobra, idziemy. Cześć, hejka. Nikogo tutaj nie ma, nikt tutaj nie leży schowany, absolutnie. Garaż sprawdźmy. Dobrze, to jest bardzo dobry pomysł, żeby sprawdzić ten garaż. Tak, tak, tak. Super. Czemu ja się czołgam? Czy mam takie wrażenie, że się czołgam? Okej, wyszedł stąd, idzie tutaj. Poszedł! Poszedł sobie! Wychodzi! Udało nam się! Udało nam się! Dobra, w takim razie lecimy po trzecią zdobycz. Trzecia zdobycz, już nie wiem, gdzie pójdzie się schować, bo jest to coraz cięższe. Ale dobra. Ten dostanie z komody i schowamy go O, w lodówce! Idealnie! Opa, jaka perfekcyjna kryjówka! Przecież ja jestem genialna! Genialna jestem! Przyjaciel przyjechał, ale no niestety nic nie znajdzie. Ja miałam cel schować dwie osoby. A schowałam już trzy. Jestem niesamowita. I ominął lodóweczkę, czyli nic nie znajdzie. No idź, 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 bo ja muszę podwoić swój cel. Skoro miałam dwa, a mam już trzy, to zrobimy tak, żeby było cztery. Cztery ciała schowamy. Cztery. Ty, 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 ty. Dobra, cześć, zapraszam cię do domu. Wcale nie leżą już tutaj twoi koledzy. Nic się nie martw, to będzie szybkie. <laughs> Z mydła dostał, ale jaja. Ej, myślicie, że on się tu zmieści? Raczej nie, kurde. Przyjaciel będzie za 15 sekund. Gdzie on jest? Chodź tu. Schowamy go tam za łóżko. Gdzie tamten? O nie, tego widać. Przyjaciel za 2 sekundy. Suniemy trochę łóżko. O, jeszcze to rzucimy tam. Dobra, nie znajdzie ich. Jak ich znajdzie, to ja się poddaję. Jeszcze kwiatka postawimy i krzesełko. O, nie widać ich, nie ma szans. Ej, a ciekawe, czy dałoby się zastawić drzwi w sumie. No, to jest ciekawe, ale poczekamy tutaj w kącie i spokojnie obczaimy. Nie! Znalazł! Znalazł! Nie udało mi się. Ale ukryłam trzy osoby. Dobra, nie ma co się poddawać, jestem już w to coraz lepsza, także lecimy dalej. Zapraszam cię do domu. Nie ma z czego się bać. Już wiem nawet, gdzie skończysz. W lodóweczce, tylko jeszcze nie wiem w której. Masz sopony, bach. <laughs> I leży. Ta gra jest bardzo brutalna, ale bardzo mi się podoba. Jest taka relaksująca. Widzicie, jaką ja już mam wprawę? <laughs> Jak go tu idealnie wrzuciłam. Dobra, czekamy teraz na kolegę. Jest i on. Ale to oczywiste, że nie odnajdzie naszego ziomeczka. Denerwuje mnie to, że on za każdym razem musi sprawdzać każdy pokój, tak jakby nie mógł sobie już po prostu iść. Przecież ja tu nikogo nie schowałam. Dobra, no, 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 no idź, idź. Jezu, jeszcze łazienka. Dobra, dobra, poszedł. Czekamy na drugą ofiarę i wsadzimy ją do drugiej lodówki. <gasps> Ej, ale to mi podsunęło pomysł. Wiecie, gdzie schowamy ciało Ziutkowi? Do lodówki! To będzie genialne. O, dobra, tutaj mamy naszą ofiarę. Mydełko, bach i leży. Ej, a może tu go wsadzimy? Chodź, składaj się tam. No idź. Kurczę, nie da się go zamknąć tam. Ej, widać go? Powiedzcie, że nie. Nie. Znalazł go. Dlaczego ja... Czekajcie. Może to i lepiej, że znalazł to ciało, bo właśnie napisał do mnie Ziutek, że zaraz będzie w domu. Także kończymy tą grę i lecimy szybko chować lalkę do lodówki, a później przedstawiamy Ziutkowi jego zadanie.
Dobra, nasze ciało schowane, teraz zostało już tylko czekać na ziutka i mam pewien ciekawy pomysł na to, <laughs> jak go przywitamy. Idzie, idzie. Cześć! No hejka.
Powaliło cię?
Dobra, nie denerwuj się tak. Chciałbyś wygrać 200?
Wygrałem.
Oddaj, nie będziesz teraz ty oszukiwał.
A co ja nie będę oszukiwał?
Chcesz wygrać 200? No chcesz czy nie?
Coś tu jest podejrzanego, ale dobra, tak, chcę wygrać 200 zł.
Dobra, to masz teraz 90 sekund na to, żeby odnaleźć gdzieś tutaj na parterze ukryte ciało.
Co odnaleźć?
Ukryte ciało.
Jak ukryte ciało?
Ukryte ciało. Jak je znajdziesz, to będziesz wiedział, że to to. Uwaga, czas start.
Na parterze, tak?
Tak, tak.
Ale ja nie wiem, czego ja mam szukać.
Ciała.
Tu nie ma, tu też nie. W szafkach może być?
Może.
Nie, no, naprawdę?
Naprawdę.
Tu nie ma ciała. Gdzie ciało może się zmieścić? Jakie ciało?
Dobra, wcześniej dałam wskazówkę, to tobie też dam. Ciało jest mniej więcej wielkości totusia. <laughs>
No dobra, czyli może być dosłownie wszędzie. O, na przykład tutaj.
Tutaj było wcześniej.
Co to znaczy, że było wcześniej? Co to znaczy?
No bo przed tobą jeszcze Alfredzik szukał. Ale nie znalazł, ale nagrodę i tak sobie zabrał. No szukaj dalej.
No nie wiem, gdzie to może być. Nie wiem, w piekarniku? Nie. Jakieś ciepło, zimno powinno być, halo.
No jesteś w sumie bardzo ciepło teraz. No dawaj, dawaj!
To jest to?
Tak, brawo, wygrałeś!
I co? I to tyle. I za to mam 200 zł.
Tak.
No dobra.
To teraz oddaj mi tą laleczkę i możesz już w sumie sobie iść.
To idę. Siema.
Siema! Laleczka odnaleziona, ziutek zadowolony. Ja chyba jednak muszę trochę lepiej poćwiczyć ukrywanie takich rzeczy, no ale to może kiedy indziej, bo z tego filmu to by było na tyle. W tym momencie na ekranie wyświetlają wam się dwa odcinki, których jeszcze prawdopodobnie nie widzieliście, także możecie je sobie teraz nadrobić, tylko musicie się pośpieszyć, bo znikną one za 3, 2, 1.